Coraz częściej występującym schorzeniem u osób, które trafiają do mnie, są brodawki. Są to najczęściej brodawki rąk bądź brodawki stóp. Również bywają brodawki w okolicach szyi, okolicach dołów pachowych. Na tego typu problemy, na tego typu schorzenia tak naprawdę na świecie wykorzystuje się różne techniki. Czasami pacjenci przychodzą, mówią, że bardzo chcieliby zrobić, żeby to zrobić sobie zabieg laserowy, żeby laserowo usunąć. Bywa tak, że niektórzy na przykład to usuwają tak zwaną elektrokoagulacją. Raczej już rzadko się używa technik chirurgicznych wyłuszczenia, wyłyżeczkowania tego typu brodawek, zwłaszcza na stopach, zwłaszcza na rękach. Natomiast czwartą techniką, którą najbardziej osobiście polecam z wielu względów, o których za chwilę powiem, to jest technika mrożenia tego typu zmian. Dlaczego je polecam? Dlatego, że to mrożenie, przede wszystkim wymrażanie tego typu zmian, jak brodawki, nie jest metodą bardzo obciążającą dla samego pacjenta, nie jest uciążliwą. To nawet kilkuletnie, dziesięcioletnie na przykład dzieci, ośmioletnie dzieci dają sobie bez problemu zrobić taki zabieg bez żadnego znieczulania. W związku z czym nie jest to zbyt przyjemny zabieg, ale bez problemu do zniesienia. Kolejną zaletą tych zabiegów mrożenia, jeżeli chodzi oczywiście o brodawki, jest fakt wygody dla pacjenta podczas gojenia się takiej wymrożonej zmiany. Nie musimy w tym czasie robić zupełnie nic, nie musimy niczym smarować, nie musimy przykładać żadnych plastrów, nie musimy w jakikolwiek szczególny sposób dbać o to. Nawet w zasadzie godzinę po zabiegu możemy pójść, wziąć prysznic i zupełnie nie będzie żadnego problemu. Oczywiście trzeba uważać, żeby to nie był gorący prysznic, bo miejsca wymrożone w przypadku ciepłej, bardzo ciepłej wody mogą troszkę piec. Natomiast samo uczucie pieczenia po zabiegu bardzo często ustępuje po godzinie czasu, pół godziny, ekstremalnie bywa to kilka, kilkanaście godzin, natomiast następnego dnia nie ma nic zupełnie, żadnego bólu, żadnych, żadnego dyskomfortu. Jedynie co mięś-, miejsca, które są wymrożone, zwłaszcza to dotyczy brodawek na przykład na szyi bądź pod pachami, one są obrzęknięte, opuchnięte, natomiast zachowują się troszkę tak jak taki pęcherzyk, który zasycha, robi się z niego strupek i po kilku bądź kilkunastu dniach, to w zależności od tego, jak duży jest, po prostu sobie odpada. Zabieg mrożenia polega na dosłownie punktowym, precyzyjnym zamrożeniu danej brodawki.
Akurat tych aparatów, które są na świecie używane, jest bardzo dużo. Są różne firmy, różnego, różne typy. My akurat używamy tego typu aparatu. On ma końcówkę, jak Państwo widzicie, metalową i ta końcóweczka jest płaska. Tak naprawdę po zamrożeniu, kiedy tutaj uzyskujemy bardzo niską temperaturę, tą końcówką przykładamy do na przykład brodawki, która może być na palcu, może być na stopie, może być gdziekolwiek na ciele i ją zamrażamy. Oczywiście te brodawki mogą być różnych kształtów, mieć, mogą być płaskie, mogą być wypukłe, mogą być wystające i w zależności od tego, jakie mają kształty i jakie wielkości, używać musimy różnych rodzajów głowic. Można również wymrażać takie brodaweczki bardzo delikatne, bardzo małe, na przykład na powiekach. To akurat jest dziedzina, w której specjalizujemy się ze względu na właśnie dbanie o to, żeby coś, co usuniemy z twarzy, nie pozostawiało żadnych śladów. Tu akurat bardzo istotną rzeczą jest to, żeby rzeczywiście dysponować bardzo szeroką gamą różnych końcówek, które pozwalają nam na precyzyjne usunięcie czy wymrożenie w tym przypadku danej konkretnej zmiany, której się chcemy pozbyć. Ponieważ y, brodawki y, wywoływane są przez rodzaje wirusów, które atakują naszą skórę, y, tego typu zabieg należy wykonać bardzo dokładnie, natomiast bezwzględnie konieczną jest kontrola po takim zabiegu, kontrola u lekarza, żeby sprawdzić, czy na pewno zostało wszystko dokładnie wymrożone. Niestety w dzisiejszych czasach coraz częściej, nawet bardzo często spotykam się z tym, że taki jeden pojedynczy zabieg nie wystarczy. Jeżeli my zrobimy taki zabieg, pozosta- coś zacznie odrastać, pozostawimy to, co zaczyna odrastać, to niezwykle często zdarza się to, że rozrasta się to coraz bardziej, powstają nowe brodawki, jest ich coraz więcej i czym dłużej to trwa, tym trudniej później będzie nam rzeczywiście skutecznie to usunąć. Dlatego tutaj uczulam bardzo wszystkich Państwa na, do, na to, e, aby zawsze to leczenie dokończyć. Jeżeli coś odrasta, powtórzyć w przeciągu miesiąca, góra dwóch miesięcy, powtórzyć zabieg tak, aby ostatecznie, do końca, skutecznie usunąć taką brodawkę. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam.